Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale z takim krótkim informacyjnym, gdzie chciałam odpowiedzieć na pewno pytanie, które YouTube usunął, no bo YouTube lubi usuwać komentarze od Was, uwierzcie mi, i to z byle błahych, głupich powodów, bo bardzo łatwo jest jakby zrobić coś niezgodnego z ich polityką, chociażby wklejając link, nawet jeżeli chcecie pomóc, więc nie wklejajcie linków, pamiętajcie. I tutaj mamy, wydaje mi się, że jest to spowodowane tym, że coś jest nie tak z tą historią. Czyli tutaj wspomniana Chapters, interaktywne historie, uwodzenie swojego profesora. Tutaj sprawdzałam sobie, co to jest za aplikacja. Ja kiedyś nagrywałam z niej. Poddałam się bardzo szybko, ponieważ tam trzeba tłumaczyć z angielskiego na polski. To już jest bardzo czasochłonne, nie pracochłonne, czasochłonne. Druga kwestia jest taka, że nie miało to żadnej oglądalności ani odbioru, więc stwierdziłam, że po co mam się męczyć godzinę na jedną część odcinka, a tych części było kilka. Zresztą zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Co do zbierania diamentów, nie jest to takie trudne. Dość dużo jest dostępnych reklam, za które się ogląda. Wiadomo, tych diaksów potrzeba tam z 200 na odcinek, ale przy prędkości zbierania, ja na jeden odcinek zbierałam 3 dni, to chyba nie jest aż takie straszne. Niestety nie widzę dalszego ciągu komentarza, bo nie jestem w stanie jakby w niego bardziej go już powiększyć. I playlista, o której mówię, no to PL Chapters Interactive Stories, krótkie rozdziały. Przynajmniej tak mam nadzieję, że o to chodzi. No bo się zgadza początek Chapters Interactive Stories. No i nagrałam te tutaj z krótkich opowiadań, shortsy, czyli kolacja, za którą mogłabym umrzeć, oraz zaczęłam Love Life, ale nigdy nie skończyłam, bo stwierdziłam, że jak nie mam mieć żadnego odbioru, no to nie. Dlatego też przykro mi, nie nagram nic takiego, bo nie ma odbioru zazwyczaj. Tak, na moim kanale jest tylko jedna seria, która ma bardzo dobry i bardzo duży odbiór i oczywiście jest nim Sekret, o czym się dzisiaj przekonałam. I bardzo dziękuję za to. Nie spodziewałam się aż takiego odbioru. Zakładałam, że będą dwie, trzy osoby, które się ucieszą, ojej, a tu no trochę dużo osób, <laughs> więc bardzo, bardzo boję się tej serii znowu. Znowu, Sekret to jest jedyna seria, jedyne filmy na moim kanale, przed którymi się boję po prostu. Czuję taki lęk, żeby uciekajmy, nie, tylko nie to. A jeszcze słyszałam, że ma być Sekret Niebos 2. Masakra. Dobra, ja już nie przedłużam, już nie gadam, bo trochę się za bardzo tutaj, wiecie. No to ode mnie tyle. Życzę wam miłego dzionka, nie wiem, wieczora, zależy kiedy oglądacie. No i co, do usłyszenia w odcinkach. Cześć!